Witam, to Aristejo. W dzisiejszym odcinku podejmę się ambitnego zadania zdobycia mapy. Oczywiście nie mam żadnej pewności, czy gra rozlosowała tak położenie map, że na sto procent tutaj ona się znajduje, gdyż równie dobrze może to być zwykły czar. Hmm. No nic, musimy poczekać, aż on tutaj sobie odejdzie. Poza tym muszę zadbać o wzmocnienie mojej postaci. Myślę tu o tym, żeby użyć zbroi tytana. Zyskałem dziesięć punktów obrony. Hmm. Poza tym liczę na to, że zdobędę sporo expa, gdyż przeciwnik jest z tych zabójczych. Hmm. Chyba się już oddalił na tyle, że warto będzie zaatakować. Oczywiście postaram się jeszcze podnieść swoją skuteczność w ten sposób, że użyję, użyję symbolu szału. Nabyłem to za osiem tysięcy i daje mi to dwadzieścia punktów do szału, a ładunku jest dziesięć. Ja mogę mieć sześćdziesiąt jeden szału, dlatego no, użyję trzy razy. dwadzieścia, czterdzieści i sześćdziesiąt. Po prostu liczę się z tym, że to będzie spore wyzwanie, więc wolę szału mieć dużo więcej. Ilu jest? sto sześćdziesiąt sześć. I to są takie jednostki, które mają aż sto punktów życia, więc hmm, sprawa nie jest taka prosta. Reszta to tam raczej dużo punktów życia nie ma. Dobrze, to czyli tak, na początek na pewno wskazane będzie mistyczne jajo. Hmm, może nawet tutaj, żeby po prostu przeciwnicy mieli strasznie daleko. Hmm. Tak, i teraz zacznę ich osłabiać. Mając oczywiście nadzieję na to, że podrośnie mi szał i że w następnej turze orzeszek, ale znaczy w następnej nie, bo on y, musi chyba dwie tury odpocząć po postawieniu y, jaja. No to troszkę później dostaną się dopiero.
Będzie mógł mnie wspomóc. Tutaj tradycyjny atak piranii. Hmm. Teraz pytanie, czy się na to łasić? W sumie to ja chyba lepiej na tym wyjdę, jeżeli moje jednostki się nie poruszą. Hmm. Tylko może być problem z miśkami, bo jak one się nie poruszą, to potem są problemy. No nie, no to dobra, damy... Poczekajmy chwilę. O, to teraz tak, jak on się poruszył, to znaczy, że, że on już w tej turze nie zastosuje tego sprytnego ataku. No nic, próbujemy. Ale niestety obrażenia są dosyć małe. Ale cóż, próbujmy dalej. Hmm. To jest jednostka miotająca, no niestety aż sześciu. Ty niestety nie dopadniesz ich. Hmm. To może się tutaj ustawisz. Najważniejsze, żeby jaja nie stłukli. Hmm. Hmm, hmm. No dobra, niech będzie. Tak, i mam trzydzieści sześć punktów. I tu mam to. No to mógłbym poczekać na jajo w sumie. I to chyba będzie dobry pomysł. Także tym razem co ja mogę zrobić? trzydzieści pięć. W sumie to się by dało. Czyli tak. Pierwszy pocisk tutaj. I ławica. O właśnie. No jeszcze troszkę brakuje. O, jeszcze troszkę. Jest. Tylko żeby... O właśnie, moja tura. Aha, no ale musi on poczekać. No niedobrze. Hmm. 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 No dobra, dobiegniesz tu. I teraz mega uderzenie. Hmm. No nie będzie. Nieźle. Co za co? dziewięćdziesiąt pięć mi zabrało. Straszne. Hmm. Cóż, walcz. Oj, niedobrze, straciłem ważną jednostkę. Najgorsze jest to, że mam już maks szału, więc to się, że tak powiem, marnuje. Hmm.
Pająki, ale kiepski wybór, kiepski. Niestety one nie są zbyt dobre. Hmm. Miśki. No, możecie dopaść. Byłoby dobrze zacząć już ich zabijać. Hmm. Orzeszek, obudź się. Ratuj nas. Hmm. O właśnie. To może nowe, mistyczne jajo. I teraz tak, brakuje mi dziewięciu punktów. Muszę je wywalczyć. No dobra, próbuj. Atakujemy najsłabszą jednostkę, gdyż jest nadzieja, że padnie. Hmm. No nic, będziemy próbowali tutaj wbić. Dobra, dobra, i teraz budzimy orzeszka i orzeszek im tu pokaże smocze nurkowanie. Świetnie. Może jeszcze coś z tego będzie. Hmm. No co za paskudy. I jeszcze mi miśki trują. Hmm. Nic, będziesz się pomału przesuwał w tym kierunku. Hmm. No próbuj. Świetne uderzenie. Tu zaatakuję, ale... Może... Nie, za mało. No dobra. Atak. Świetnie. Jak na stosunkowo małą ilość moich wojowników. Miśki się niestety już kończą. Hmm.
To może mieć sens. Brakuje mi jednego. O właśnie. I teraz orzeszek. Zadziałaj. Warto będzie odepchnąć tych. O właśnie. I tak, ty uciekasz i wskrzesisz trzy miśki. Gryfy. To w sumie jest o tyle dobre, że tu można hmm, przywołać niebiańską straż. Przyzywa na pobliskie pole oddział niebiańskiej straży. Całkowita wartość współczynnika dowodzenia oddziału trzy tysiące. Oczywiście skorzystamy. To pomnoży nasz atak. Bardzo. To ty może go tutaj będziesz próbował obejść, żeby się dostać do nich. Hmm. Uciekacie. I cóż, podejmujemy walkę. Hmm. W sumie to będę nadal męczył kapłanów. No a waszym zadaniem będzie wykończenie węży. A ty go tutaj. Niech jak najszybciej szał narasta, jeszcze dziesięć punktów. Chyba że poczekam i przywołam jajo, co też nie byłoby takim złym pomysłem. No nie, strasznie skuteczni są. I chyba tak zrobię, jednak już tak za dużo to mi nie brakuje. Teraz tak, tu, nie, no to nie jest zbyt ciekawe. To może być dobre. Jeszcze raz. I na razie się skupię na... No bo ty go nie dopadniesz, więc... Skupimy się na kapłanach. Niech tracą czas na ciebie. Teraz tak... No, tu możemy prowadzić wojnę. Hmm.
Miśki. Za dużo to tutaj nie zdziałacie. Ale możecie dać mi szał. Próbuj. Będzie szał? Jest. Fajnie. Dobra, mogę powołać kolejne jajo, tylko niech nastanie moja tura. Hmm. Okej. Teraz gdzie to umieścić? Chyba tu będzie bezpiecznie. Hmm. Tak. Hmm. Walczmy. Mam już troszeczkę ognia. Tak. I jeszcze może trucizna zdziała cuda. Hmm, liczyłem na więcej. Tylko że oni będą chyba teraz co turę troszeczkę umierać. Może jeszcze to wygram. A jakie byłyby szanse? Może to być nawet dobry pomysł. Hmm. Dobrze, skupiają się tutaj, tracą czas. Ten nawet zawrócił. A nie, on tylko dlatego się cofnął, bo chciał tego lepiej trafić. Hmm. I szał odrasta. Ale jeszcze go brakuje sporo, jedenaście. No już teraz mniej. O, o. A, ty możesz jajo znieść. Fajnie, będą nowe jednostki na polu walki. Hmm. Tylko żeby tego nikt nie rozbił, bo się obrażą. Hmm. Nie no, to lepiej będzie uleczyć. Tak. W sumie... W sumie to tu będą duże straty. Tylko żeby ten górny limit zadziałał. No, tak pośrednio. Ale no mogło być lepiej. Ale dosyć odporna jest ta jednostka na obrażenia. Tak sobie myślę, żeby szybko skończyć z tymi.
Bo są wyraźnie mniej odporni. No brakuje mi tu jeden punkt. Ci pewnie padną, jak orzeszek zaatakuje, więc lepszym pomysłem będzie atak na tych. Jest dwadzieścia dziewięć. Okej, teraz tylko orzeszek, żeby miał, żeby się obudził, ale jest obudzony, dobra, tylko pytanie, czy, czy będzie chciał powalczyć. Chce. No dobra. To trzymam kciuki za was, padajcie równo. Haha. I troszeczkę odrosło mi many. Hmm. Może tym razem przyspieszę śmierć tych, gdyż oni są bardzo wrażliwi. Mają mało punktów życia. No jak to przystało na jednostkę typowo strzelecką. Hmm. Może leczenie? Przynajmniej dłużej będą się zmagać z moimi gryfami, a w zasadzie z niebiańską strażą gryfów. O właśnie, nowa jednostka wkracza. A co, ty też możesz jajo zjeść? Fajnie! No nic, atakujemy, tylko że najpierw coś takiego. Hmm. Może przelecisz tu. A ty... W zasadzie jest szansa, żeby dosyć szybko wyłączyć z akcji królewskie kobry, ale ty go akurat nie dasz rady. Nie, nie, no to dobijasz. A na końcu się skrytobójcami zajmę, gdyż oni wyraźnie są najbardziej odporni. No szkoda, że straciłem taką jednostkę, ale mam inne. Hmm. To może mieć sens. Urośnie? Jest, dobra. Będę mógł ich zaatakować. Gdy tylko orzeszek zgłosi gotowość bojową. Właśnie teraz. No to macie. Trzeba było nie zadzierać ze mną. Hmm. Hmm. No próbuj. Wiadomo, że nic z tego wielkiego nie będzie. Ty możesz zaatakować. Chociaż w sumie wolałbym wpierw skończyć z tymi, natomiast tych będę męczył. Hmm.
Świetnie. Odrosła mi mana. Hmm. No nic, otaczamy wrogów. Także myślę, że może moi kapłani i inkwizytorzy to przeżyją. A właśnie, a jakie są szanse? Hmm. To może gryfy najpierw udadzą się w to miejsce, gdyż głupio byłoby nie spróbować. No, to raczej na sprzedaż pójdzie. Hmm. No nic, osłabiamy ich. Okej. Jest. Nie mówcie, że też możecie jajo znieść. Tylko wiadomo, że z każdym tym to jest po prostu o połowę mniej. Ale ja już tego nie będę powoływał. Ja raczej troszeczkę pomęczę moich wrogów. I otoczę i pozabiję. Dobrze. Kolejny skarb. Tylko może, żeby nie ryzykować, że on się do niego dobierze, to najpierw moja jednostka się tym zajmie. O, nie było tego dużo. Dobrze. To tu na razie dolecisz. Hmm. Bo właśnie, niech od razu zajmie pozycję bojową na następną turę. No i mordujemy. Hmm. Można będzie ich podpalić. A tak. Jest. Tylko czy tych moich jednostek <laughs> starczy? Małe obrażenia zadają. Hmm.
Nie no, muszę to wygrać. Mam nadzieję, że to się naładuje. czternaście punktów potrzebuję. I będzie mega uderzenie orzeszka, które zadecyduje o wszystkim. A później <laughs> zajrzę do tego papirusu, który tam był widoczny na mapie i pewnie okaże się, że to wcale nie jest mapa, tylko jakiś mało przydatny czar. No i czternaście punktów. Jest, dobra. Kończymy. Świetnie. Jak widzicie, zawsze możemy liczyć na naszego orzeszka. Straty potężne, ale zobaczcie, ile expa. Kasa, no całkiem, całkiem nawet. Ale chyba więcej wydam na zaciągnięcie tego, co straciłem. Teraz wszystko zależy od tego, co wykopię. Znaczy, co wykopię, co podniosę. Aha, jeszcze mogę tu. No to może mieć sens. czterdzieści cztery to będą dużo mocniejsze jednostki, bo z poziomu dwa pięć, a do tej pory miałem jeden cztery. O, jeszcze to mogę rozwinąć. Nie, ale to bym wolał na, jednak na poziomie czternaście, żeby zostało. To to jest lipa, więc idziemy tu. Będziemy mogli trzy skrzynki wykopywać. Dobra, i teraz trzymajcie kciuki. Elon! Kontynent Elon, super. Hmm, no to będziemy mogli w następnym odcinku zwiedzić to miejsce. Teraz tylko chodzi o to, czy tu jest coś zakopane. Nie ma. No i teraz, żeby bezpiecznie udać się po posiłki. Tak, ja pamiętam, że tu można było nabyć... Hmm. Dobrze, przeszli. Tu miśki można było nabyć. O, właśnie. To raz. Teraz tak. Potrzebuję e, maruderów. Hmm. Natomiast e, po wilki morskie to ja się udam na Szkarłatny Wiatr, ponieważ tam jest ich nieskończenie wiele, gdyż funkcjonują jako horda. Natomiast tu pamiętam, że już była dosyć ograniczona ich liczba i bym niepotrzebnie tracił czas. Teraz jeśli chodzi o maruderów, to nie pamiętam, w którym sklepie. Czy to nie było czasem tu? O właśnie. Też horda. Czyli tu możemy zawsze przechodzić.
Dawno nie byłem na Szkarłatnym Wietrze i warto tam wpaść, choćby po to, żeby fajnej muzyki posłuchać. Tak. I jeszcze tu. Oj, mało ich zostało. Dziękuję wszystkim za udział w dzisiejszej epickiej batalii. A w kolejnym odcinku udamy się na wyspę Elo. Trzymajcie się.